Aż w końcu ze wschodu nadciągnęła stokroć większa od niego ciemna, przypominająca chmurę drapieżna siła, której imię brzmi Rosja. Biały orzeł obniżył lot. Gdy niebawem na niebie pojawiły się dwa kolejne, przypominające burzowe obłoki potwory, Austria i Prusy, nadciągające z północnego zachodu i z południa, stało się jasne, że ptak znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Biały orzeł, widząc zagrożenie, rozpostarł potężne białe skrzydła, załopotał nimi i wzbudził wiatr ułański. Lecz wiatr tym razem był zbyt słaby, by spłoszyć agresywne, drapieżne siły. Chmury na niebie kotłowały się, zionęły ogniem, piorunami, grzmiały, huczały i wyły. Ludzi ogarnęła trwoga. Wrogie chmury przerodziły się wreszcie w trzy smoki potwory wiszące nad Polską. Wszyscy zrozumieli, że ich połączone moce są zbyt potężne, że orzeł nie obroni nas przed nimi. W niesprawiedliwym boju biały orzeł tracił pióra, które wiatr roznosił po całym kraju. Aż w końcu, mimo że walczył do upadłego, raniony szponami smoków zionących ogniem nienawiści i pychy, stracił resztkę sił i opadł na ziemię. Jego cień znikł zupełnie, a Polska stała się łatwym łupem dla zaborczych smoków.
Biały orzeł wzbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. Ach, jak smutny jest jego los, tylko piszczy, lecz jego głos nie pozwala nam tracić nadziei.
Ach, jak smutny jest jego los, tylko piszczy, lecz jego głos nie pozwala nam tracić nadziei. Biały orzeł wzbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. Ogarnęła nas ciemna noc, lecz czujemy, że jego moc, jak bywało już, zerwie kajdany. Ogarnęła nas ciemna noc, lecz czujemy, że jego moc, jak bywało już, zerwie kajdany. Biały orzeł wzbić się nie może. Biały orzeł nie może się wzbić. On w niewoli piszczy nieraz i tęsknotą wraca, by w nas wzbudzić duszę biało-czerwoną. On w niewoli piszczy nieraz i tęsknotą wraca, by w nas wzbudzić duszę biało-czerwoną.
Jasieńku stąd, nimeś róże stąpił, kwiat na ziemi zwiął. Ponad stepem nieprzejrzana mgła, wiatr różana cichuteńko pcha. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Wielu zdrowych tędy przeszło, sporo się przelało łez, lecz wracali tu z orkiestrą. Bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez, kiedy szli do niepodległej. Spoza gór i rzek, niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielorła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy smak. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo na Jeszcze kurz nie opadł z broni, jeszcze się czerwieni mak, a już wpisał czas historię.
Tyle nowych dni i lat.
Wszystkie znane i wciąż bliskie, bo dużo przecież nas i tej nuty chopinowskiej,
która w sercach gra. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zginie nigdy z nas. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska.